Kamraci, GRUNWALD się zbliża. Zbliża się nasz wiec kamracki na Grunwaldzie. Tam jest przed nami miejsce naszej mocy. Nasz narodowy polski punkt energetyczny. Hej, na GRUNWALD dwudziestego trzeciego! Ja!
Maj ze zdradzonych wsi, my z oszukanych miast, jak mamy żyć i z kim się bić, niech nikt nie szczuje nas. Zrodzeni pośród traw, zrzuceni z morza gwiazd, na koń, na koń, stalowy bo spalić nadszedł czas. Za nami kłamstwa świat, przed nami męstwa brat, na koń, na koń, chwytaj za broń, za ziemię, niebo, wiatr. Tak zbrojni stronie te, gdy motor grzmi we mgle, po słońce deszcz, po prawdy dreszcz, ruszamy w drogi swe. Taki nas łączy zew, wilczy do nieba śpiew.
Tam, gdzie się spotykamy dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, aby na wiecu czwartym grunwaldzkim powtórzyć śluby grunwaldzkie niezłomności, jedności, pewności, odwagi, polskości, słowiańskości.
Matka i nie gdzie ziemia rzek pędzi
Tak nam dopomóż, Boże Słowian.
więc sztandar duchom
Tak nam dopomóż,
ich pieśnią ziemię pieść, motorów ryk,
Boże Polaków.
dziś duchom
Tak nam dopomóż, Boże Polaków.
Słowiański bracie,
Hasło naszego spotkania: deunizacja subito.
jeden na z nadania nas wilczy.
Deunizacja subito. A teraz zawleczemy to ścierwo na wzgórze grunwaldzkie.
Żal. Przed nami siódma dal i jeszcze grań, co psuje świat, warczy pod nami stal.
Na GRUNWALD!
Co sieje wiatr, tysiące lat, szerzy potomstwo swe. Ciemności to jest szczep,
Śmierć Unii Europejskiej!
nasz, więc
Śmierć! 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 Deunizacja subito!
Bo to nasz wieczny wróg, więc poprzez tysiąc dróg Go i chlaszcz, żelazem miażdż, tak
Z kopalni Twigo minus trzysta dwadzieścia metrów.
Za nami kłamstwa świat, przed nami męstwa bram. Na koń, na koń, chwytali za broń, za ziemię, niebo, wiatr.
Życie, życie, dobrobycie! Życie, życie, dobrobycie! Życie, życie, dobrobycie!
Nagrywaj! Ja, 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 ja. No!
Maj ze zdradzonych wsi, my z oszukanych miast, jak mamy żyć i z kim się bić, niech nikt nie szczuje nas.